Cześć, tutaj Marcin, witam w kolejnym odcinku z Football Manager dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jesteśmy oczywiście w Pogoni Szczecin, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, yy, komentujcie w komentarzach taki wierszyk na początek. Lecimy od razu o tym, o czym yy, w komentarzach mówił Łukasz, czyli nasz nabór do juniorów. No, nabór do juniorów u nas niby, że jest, to jest dobry nabór. Dariusz Adamczuk jest naszym koordynatorem pionu juniorskiego. Nie jest to jakiś najlepszy tam koordynator, ale po prostu lepszy. Lepszego nie mogłem zatrudnić. Nie mogłem zatrudnić dlatego, bo nie chciał przyjść, bo chciał za dużo pieniędzy i my nie mogliśmy mu tyle zapłacić. Praca z juniorami dwanaście, czyli no to nie jest jakoś tam, tam najwyżej. E, ocena potencjału, umiejętności, no to już tam troszkę lepiej to wygląda, ale no, no juniorzy ci są tacy, jacy są. E, oczywiście zależy to też z tego, co wiadomo, e, od naszej pozycji, naszej ligi w Europie. No, no jak jesteśmy w Polsce, to w Europie, no tam w Ameryce to pewnie w Ameryce i tak, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o naszą e, ekstraklasę, e, właśnie gdzie to było teraz? Jeszcze przed chwilą to e, na to się patrzyłem i już, już gdzieś mi to e, zniknęło. No ale do, dobra, nie, nie szkodzi. E, Jaromir Pawłowski. trzy i pół gwiazdki, jeśli chodzi o, e, o jego potencjał, bo to, bo to wiecie, te gwiazdki to się tam mogą zmienić, ale no tak jak widzicie po atrybutach, to nie jest zawodnik taki jak to był Kacper Kozłowski, nie ma jakichś tam tych atrybutów super takich jak Kozłowski. No dobry zawodnik, no też Kozłowski jest tutaj w wieku siedemnastu lat, ten Pawłowski ma piętnaście, czyli no coś tam może się nauczyć, no ale z naszymi trenerami tutaj to też no różnie bywa. Jedni się uczą, ten jest kapryśny, też od charakteru zależy, a więc różnie to bywa. Ziecik to jest naj-, jeden z największych talentów, nie olbrzymi, tylko największy, to troszkę mniej. Defensywny pomocnik, szesnaście lat, determinacja siedemnaście, tak jak widzicie, i sprawność trzynaście, czyli dwa atrybuty, o które najbardziej mi chodzi, jeśli chodzi o tych młodzików naszych. No wiadomo, te inne atrybuty też są ważne, ale to determinacja i sprawność bardzo Bardzo dobrze wpływa na rozwój tego zawodnika, dosyć zdeterminowany charakter tego zawodnika. Odbiór piłki trzynaście na defensywnego pomocnika z walecznością osiemnaście i szesnaście agresji. No świetnie się nadaje, pracowity chłopak. Coś może z niego będzie, aczkolwiek no tylko trzy gwiazdki, ewentualnie cztery. No i Krystian Sztylka, pomocnik środkowy, podania szesnaście. Szkoda, że tej błyskotliwości ma tak mało, no wtedy byłby super świetny rozgrywający. Sprawność piętnaście, determinacja trzynaście, lojalny, czyli no może nie będzie chciał odchodzić z naszej, z naszej drużyny. Młody pomocnik strzela z dystansu, aczkolwiek no, a no jednak to już mi się myślałem, że ma strzelać z dystansu pięć, ale to gra głową, ale no czternaście, no to no dosyć dobrze jak na takiego e, zawodnika. I Sebastian Pietrzyk, zawodnik, z którym nie podpisałem kontraktu, bo po prostu determinacji ma trzy. Pozbawiony ambicji, sprawność tylko dziesięć, czyli no ten chłopak nawet jeśli ma trzy, no trzy gwiazdki, dwie i pół, prawie trzy i pół. No to on się jakoś tam super nie rozwinia, więc mówię mu od razu do widzenia. Z innych, bo to wiadomo jest nasz drugi nabór do juniorów. W tym pierwszym to był Szpak na pewno, przyszedł do nas, no ale też nie ma tych atrybutów jakichś tam wielkich, sprawność ma tylko sześć, no ale determinację miał trzynaście i współpracę siedemnaście, no to tak sobie go zostawiłem, <laughs> żeby ktoś jeszcze w ogóle w tej drużynie do lat osiemnastu został, bo po prostu ci, którzy tam jakoś się nie nadają, to po prostu robię tak, żeby no nie tak, tylko o tak, i ci, którzy mają poniżej tam czterech gwiazdek, no to do wy-, wynocha wszyscy i tyle, zwolnieni z kontraktu i, i już, żeby się tam nie płacić im, bo nawet jak płacicie tam trzy tysiące trzysta, no to yy, no wiecie, no to trzy tysiące trzysta, no to nie jest dużo, ale następne trzy tysiące trzysta, trzy tysiące trzysta i trzy tysiące trzysta, jak macie tam ze dwudziestu albo trzydziestu zawodników, no to z tych trzy tysiące trzysta zrobi się wam dziewięćdziesiąt tysięcy na przykład. No to już troszkę, troszkę może być. Innym zawodnikiem, który, e, jeśli dobrze pamiętam, e, dotarł w tej e, pierwszej fazie tego naboru juniorów, to był chyba Michał Kot, którego wszyscy chcą, nie wiem, kupić, e, nie chcą go wypożyczać. E, miał chyba cztery gwiazdki albo cztery i pół. No i tak jak widzicie, dwie i pół gwiazdki mu już zostały teraz. Czyli nie wiem, albo się nie rozwija, determinacji ma cztery, no i no nie, niestaranny do tego, no to Po prostu no Scotta może, może być, że nie będzie z niego ludzi. No ale dużo, dużo drużyn chce go, Cracovia i Lechia teraz, no to nie wiem, tak jak wam mówię, też zależy od trenerów, no, którzy jak, zależy jak go ocenią. No, u mnie ci trenerzy nie są jacyś tam dobrzy w sztabie, no mamy dobrych trenerów, najlepszych w całej ligi, to wszystkie tam te pierdoły, ale to i tak nie jest coś tam na miarę Europy, czy, czy jakiegoś tam e, takich, takich rzeczy. Jeśli chodzi o właśnie ten, te rozgrywki. Nasza polska ekstraklasa, e, zapowiedź sezonu to była reputacja, mamy spadek o siedem miejsc, teraz graliśmy w Lidze Mistrzów, tam chyba jeszcze jakieś drużyny, nie wiem czy to, nie pamiętam, które to były, Lech, czy, czy któraś drużyna grały w Europie, a więc troszkę możemy awansować. Reputacja oczywiście jest ważna, jeśli chodzi o współczynniki klubowe kraju, to chyba o to się rozchodzi i właśnie tutaj, jeśli no, nasza liga jest wyżej, to tych new genów będziemy mieli lepszych. No też zależy wiadomo od, od naszej szkółki, którą mamy. Ja mam o jeden poziom więcej rozbudowaną od tego, co jest na początku. No ale tak jak widzicie, jakoś tych new genów na miarę kalibru Kacpra Kozłowskiego no nie otrzymałem. W następnym sezonie mamy tam, to będzie siedemnaście tysięcy, czyli wyprzedzamy tutaj takie kraje jak Azerbejdżan, Kazachstan, Słowenia, Izrael. No ale to i tak jest bardzo słabo, bo no, powinniśmy jeszcze wyprzedzić tutaj jakąś tam Słowację, Rumunię, Bułgarię, Węgry, Cypr, no to już w ogóle na pewno. No ale po prostu w tych pucharach europejskich słabo nam idzie, a na tym właśnie bazuje ten współczynnik. Jeśli wygrywamy mecze, czego nie potrafiliśmy zrobić w tym sezonie w Lidze Mistrzów, no to ten współczynnik jest po prostu mały i ci juniorzy też jacyś nie są tam wielcy. A więc no chyba, chyba dobrze wytłumaczyłem to z tego, co ja zrozumiałem po prostu, no i tak właśnie, tak właśnie to wygląda z tymi, z tymi juniorami. juniorami. Strategia klubu, nawet zobaczymy informację o klubie, gdzie to było z tymi juniorami. Ogólne? Nie ogólne. Obiekty. Mamy zadowalający system szkolenia młodzieży, dobra siatka wyszukiwania juniorów, tak jak wam mówiłem, to właśnie tutaj to, to było polepszone. Rozbudowa obiektów młodzieżowych, no to właśnie to jest zakończone szóstego lutego zostało zakończone.
No i co? No, no tak jak wam mówię, no jakoś tam ci juniorzy nie przyszli, jacyś tam Pelé, ani Maradona, ani Messi nie doszli do naszej drużyny, a więc no są tam, bo są, zobaczymy, czy się rozwiną, czy nie. Kilku już tam w składzie powystawiałem, na przykład Turski jakoś tam gra też młody, no już dwudziestoletni, on był na początku tutaj chyba w grze, taki zapasowy, taki zmiennik Leandro, Leandro Rocha <laughs> no, w naszej, w naszej drużynie i jeszcze któryś był chyba, ale nie wiem, czy go wypożyczyłem, czy nie. Może go wypożyczyłem gdzieś tam jakiegoś, już nawet nie pamiętam, jak się nazywał. Jeden to był Góral, ale Góral odniósł kontuzję tam też osiem miesięcy. No i no, już się raczej rozwijać więcej po takiej kontuzji nie będzie. Dobra, jeśli chodzi o rozgrywki, no tytuł to jest już sprawa całkowicie wątpliwa. Mamy dziewięć punktów straty do Lecha, jeden punkt przewagi nad Legią na pięć kolejek przed końcem rozgrywek. Z ligi już spadła Arka i Stal Mielec, no ale dla nas najważniejszy to jest tytuł, no który, no to jest ciężka już sprawa, tak jak wam mówiłem. I teraz właśnie dzisiaj gramy z Lechem Poznań u siebie. Jeśli ten mecz przegramy albo zremisujemy, no to ten tytuł to już w ogóle poszedł w cholerę, ale nawet jeśli wygramy, to musimy spodziewać się meczów, jakichś porażek Lecha po drodze, żeby, no żeby ten tytuł wywalczyć i obronić po prostu, bo my jesteśmy ostatnim mistrzem. Dobra, w ostatnim meczu, który grałem, wygrywamy ze Stalą Mielec łatwo cztery do zera. <clears throat> Aczkolwiek męczyliśmy się do pierwszej połowy. W pierwszej połowie było tylko jeden zero, jeden, było tylko jeden do zera, bo bramce Alena Ożbolta. Wszystkich zawodników, którzy mieli, byli zagrożeni żółtymi kartkami, zostawiłem na ławce rezerwowych albo w domu przed meczem z Lechem. Z Piastem wygrywamy oczywiście, zawsze się z tym Piastem męczymy. Z Legią łatwe zwycięstwo pięć do zera na wyjeździe. Oczywiście Leandro Rocha, e, popis, e, trzy bramki z Zagłębiem, e, remisujemy zero do zera. No i dostajemy taki wpierdol od Cracovii, że to bania mała. Taktyki, żadna taktyka tutaj, nie wiem, mi nie podziałała. No fatalny w ogóle mecz, pięć do jednego przegrywamy z Cracovią. Nie wiem w ogóle, jak to się stało, no graliśmy, nie graliśmy tak źle chyba z tego co pamiętam. Akcję mieliśmy, No nie mieliśmy, no tak źle nie graliśmy. A, bo mieliśmy posiadanie piłki, no. No ale z tego posiadania piłki no, gówno nam wyszło. No to taka taktyka jest, którą stosuje e, Tuchel w Chelsea. No ale no Misz tam miał w ogóle fatalny dzień. E, no takie bramki puszczą, nie wiem, po jakichś krótkich słupkach, że, że <laughs> no szkoda gadać. Z sześciu strzałów celnych Cracovia strzela pięć bramek. No i tak to się skończyło. No, trzydzieści siedem procent posiadania piłki, ale dwa prawie te X G całe. No ta taktyka z Chelsea no jakoś tam słabo u nas zadziałała. No, Żukowski też słaby mecz, Begić też słaby mecz, no i no, też troszkę tym meczem pogrzebaliśmy nasze szanse na mistrzostwo. Z Rakowem wygrywamy trzy do zera, z Radomiakiem trzy dwa męczymy się, ale jakoś tam wygrywamy. Przegrywaliśmy w tym meczu dwa do jednego, odrabiamy straty, wygrywamy z, z Wisłą Płock u siebie. No też kolejny mecz taki, no nie wiem co mam w ogóle powiedzieć o tym meczu, no, statystyki możecie sobie zobaczyć. Nie graliśmy źle, graliśmy do, bardzo dobrze i przegraliśmy cztery dwa. No to tutaj posiadanie piłki znowu miała Wisła Płock, my też mieliśmy mniej, dwa i pół X G, dziewiętnaście strzałów, dziesięć celnych i przegrywamy cztery dwa. No to no, taki, taki właśnie mecz. Tu jeszcze graliśmy tą starą taktyką cztery jeden, no cztery cztery dwa powiedzmy. No i co? Dobry, dobry nasz mecz z naszej strony, przegrywamy cztery dwa. No już po tym meczu też sobie tak myślałem, no to już kurwa, no to już jest po lidze. <laughs> No. Z Arką remisujemy zero zero, kolejna wtopa nasza do tego z Lechią wygrywamy dwa do zera, dwa do zera, Leandro Rocha oczywiście. Ze Śląskiem męczymy się, ale wygrywamy trzy do zera. Też to był nasz nawet niezły mecz, ale no w trzeciej minucie strzelamy bramkę i dowieźliśmy to do końca. Z Jagiellonią trzy do jednego. Łatwe zwycięstwo. Z Piastem odpadamy po karnych w Pucharze Polski niestety. No i mecz z Wisłą Kraków to właśnie widzieliście w ostatnim odcinku. My się przygotowywujemy do meczu z Lechem, na który właśnie zapraszam. Jesteśmy już przed, przed meczem z Lechem Poznań. Lech lider, my na drugim miejscu, a więc mecz na szczycie. Taktyka, którą stosuje Lech cztery trzy trzy, czyli taka podobna do, nas do naszej. E, oczywiście Baloa, Ishak, do tego Karlström, Murawski, Palacios w bardzo dobrej formie w tym sezonie. No i zobaczymy. No zagramy taką taktyką, no właśnie dlatego przygotowywałem tą taktykę cztery trzy trzy, którą graliśmy w pierwszym sezonie przeciwko Lechowi. Tak jak widzicie, no tutaj wszyscy z żółtymi kartkami. No ale ten mecz po prostu musimy wygrać, bo inaczej no to jesteśmy skazani już chyba raczej na drugie albo trzecie nawet miejsce, jeśli Legia nas wyprzedzi. No i co? No skład ustawiony, za dużo nie ma co tu robić. No Tiaż Begić chciałbym, żeby grał w tym meczu, tylko że no troszkę szkoda mi Zecha, bo w ostatnich pięciu meczach no, spisuje się świetnie. Aczkolwiek gra na tej prawej obronie, to co wam mówiłem, no gra <laughs> bardzo słabo w tej obronie, na prawej stronie, jeśli chodzi o dośrodkowanie. No ale dobrze broni, czyli taki składzik, Tiaż Begić, no dzisiaj na rezerwie, na pewno wejdzie w drugiej połowie, albo jeśli będziemy przegrywać, czy co tam się zmieni. Taktyka cztery trzy trzy ze swobodnym rozgrywającym, taka taktyka troszkę podobna do Ajaxu Amsterdam. Nie ma tam dużo jakiejś tam więcej swobody, podanie w pole karne, rozgrywanie piłki po ziemi, średnio, standardowo, nieco wyżej te podania i tempo. W fazie przejścia kontrpressing, kontra nie, bo ten właśnie ten pomocnik zawsze mnie tu wkurza, że tam idzie do przodu. Znacznie wyżej ustawiona linia defensywy. Defensywy gramy oczywiście na spalonego pressingiem, tak jak to robi Lech, który też gra no, posiadaniem piłki, powiedzmy, o gra. No właśnie, dobra. Nie mamy co tu robić jeszcze, jeśli chodzi o naszych przeciwników, to tylko, no nie to, tylko miało być na wszystkich. O właśnie to. I co? Przechodzimy do meczu. Lech oczywiście faworytem w tym meczu i oni mają pierwszą sytuację już po lewej stronie Balua, no stra- strasznie niebezpieczny pomocnik, dośrodkowanie, był jakiś tam faul, no jednak nie było, sędzia nic nie gwizdże. Miształ do łopaty, Dąbrowski, rozgrywamy ładnie piłkę na lewą stronę do Kowalczyka, Kowalczyk teraz na prawą stronę przerzucenie piłki do Żukowskiego, Żukowski dośrodkowanie do Roczy, Rocza strzela z najbliższych metrów w pierwszej minucie meczu, ale troszkę niecelnie, pierwsza nasza akcja. No musimy pokonać tego Lecha, tak jak mówiłem, no bo inaczej to e, nic z tego, z tej obrony nie będzie i nawet jeśli wygramy, to raczej już nic z tego nie będzie. Lech jeszcze czeka mecz e, w finale Pucharu Polski z Wisłą Kraków, a więc no może coś tam będą panowie z Lecha zmęczeni, albo coś tam, coś tam inna drużyna pomówił, teraz ładny strzał Kilkenny, którego chciałem zatrudnić, ale żąda chłopak prawie sześćset tysięcy euro miesięcznie, nie miesięcznie, tylko rocznie. No to no, taki, takiego hajsu nie mamy. No to nawet dosyć dobra postawa naszej drużyny. Duże posiadanie piłki, wręcz y, bardzo duże, y, jeśli chodzi o nasz zespół. No ale tych akcji na bramkę no nie za dużo, nie za dużo. No i boję się też, że znowu się skończy tak, jak to było z Wisłą Płock, że kiedy mieliśmy przewagę, mieliśmy posiadanie piłki, akcje, no i przegrywamy mecz. Jemec po lewej stronie do Kowalczyka, Dąbrowski do Łopaty, Kosta z Kubickim, Kilkenny, Żukowski do Zecha na naszego Carilero Kilkenego Rocza strzela, ale znowu obok słupka bramki Lecha Poznań. No, no tak widzicie, no. E, mamy posiadanie piłki, mamy sytuację, no nie potrafimy strzelić. Szybka akcja w pierwszych minutach e, już Lecha Poznań, który nas tutaj e, pressingiem troszkę przycisnął. E, Jemec po lewej stronie. Kowalczyk z Jemecem wymieniają się piłką, Łopata e, do Kowalczyka. No, ma, mamy, gramy jakoś tak, nie, nie jest to jakoś super mecz. Teraz strzał poprzeczka Kilkenego, który próbował przelobować bramkarza Lecha, no ale niestety znowu się nie udaje. pięćdziesiąta już sześćdziesiąta minuta meczu. No panowie, no nie, nie, nie idzie nam, no zachęcimy was, no ale nie, nie, nie idzie, nie układa nam się, nam się ten mecz. To jest akcja, czy nie? To nie była akcja. Zmienimy po prostu ustawienie na cztery trzy jeden dwa. Musimy tutaj strzelić bramkę tak czy siak. To, to jest właśnie nasza, no taka powiedzmy podstawowa taktyka na ten sezon. No przegramy to przegramy, no trudno. Drugie czy trzecie miejsce to i tak dużo, dużo nie zmienia, bo po prostu no i tak będziemy w pucharze tym konferencji, yy, więc yy, no nie, nie interesuje mnie ten puchar konferencji, no ale jeśli będziemy grać, żeby zdobyć więcej punktów, żeby zobaczyć, czy tych juniorów mamy lepszych, no to po prostu też będziemy starali się wygrać coś tam i postawić na, na tamten puchar bardziej niż no, na ligę to nie, bo ligę to musimy wygrać. Panowie, no atakujcie coś tam, atakujcie, no atakujemy, atakujemy, no ale nic z tego, nic z tego nie ma. Dwie doliczone minuty, mecz zakończony, no bezbarwnym praktycznie, no Remisem zero do zera. Eee, Jestem niezadowolony, bo jestem rozczarowany. O, może tak. No, powinniśmy to wygrać, no ale jak to zwykle zabrakło skuteczności pod bramką rywali i no zero zero. W meczu na szczycie. Legia, która może nas wyprzedzić, no tutaj do Lechia już raczej no, nas nie przegoni, powiedzmy, bo te mecze jakieś tam na nas czekają łatwiejsze. No, a więc jedno zwycięstwo może przybliżyć nas do tego, do tego drugiego albo trzeciego miejsca. No, szkoda, szkoda tego meczu z Lechem zero do zera, no który no, już teraz to już będzie cud nad Wisłą, albo no bardziej cud nad Odrą, żeby, żeby ten puchar, żeby tą ligę wygrać. Dobra, taki odcinek. W następnym meczu to będzie już no, chyba jedna z ostatnich kolejek, tam jakaś z Wartą Poznań albo z Wisłą Kraków się zobaczymy, no bo nie, nie wierzę, żeby Lech stracił, przegrał trzy mecze ligowe, aż sobie zobaczymy, z kim jeszcze będą grali. Tak jak wam mówiłem, z Wisłą Kraków grają w Pucharze Polski, z Wisłą Płock, która nas pokonała. No może Wisła Płock pomoże nam coś, no jeśli nie spieprzymy czegoś, no to może coś nam pomoże, no ale później czeka e, e, Lecha Poznań, L K S Łódź, który jest jedenasty, Radomia, który jest szesnasty i Widzew, który jest dwunasty, a więc dosyć łatwe mecze ich czekają. E, więc no nie spodziewam się cudu nad Odrą. No może i będzie, no oby, ale też musimy wygrać nasze mecze. Dobra. Lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!